Bez względu na miejsce, w którym się znajdziemy, wszędzie widzimy krajobrazy. Otaczają nas w miastach i na terenach wiejskich. Podziwiamy je podczas podróży. Jesteśmy dumni, jeśli mieszkamy w okolicy słynącej z pięknych widoków. Krajobrazy otwarte są naszym dziedzictwem przyrodniczym i kulturowym. Jeśli nadal chcemy je podziwiać i wśród nich żyć, musimy je lepiej chronić.
Krajobrazy otwarte to takie krajobrazy, pejzaż w takim potocznym rozumieniu, czyli widok, widok świata otaczającego nas. Otwarty, czyli wtedy, kiedy ten widok, ta perspektywa, którą mamy przed sobą, nie jest w najbliższej odległości w jakiś sposób ograniczona, obcięta.
Krajobraz przede wszystkim wpływa na naszą psychikę, na nasze samopoczucie, na to, jak czujemy się w danym terenie. Dlatego otwarty krajobraz może dawać nam relaks, może nas uspokajać, natomiast krajobraz takiej miejskiej, jak to się mówi, betonozy, natomiast nas krępuje, ogranicza, może nas stresować.
Krajobrazy były i są inspiracją dla artystów. Od wieków rozwijało się malarstwo pejzażowe, powstawała muzyka i utwory literackie.
Artyści zawsze interesowali się pejzażem, tym, co ich otacza, to już od pokoleń. Też na Podkarpaciu mamy wielu tworzących, którzy tworzyli i tworzą właśnie, pokazują nam ten pejzaż, szczególnie kulturowy. Wspomniałbym tutaj Juliana Fałata, mamy też podkarpacki akcent, czyli plebania w Wyszatycach. Takim artystą, który od wielu dziesiątków lat zapisuje to wieś, tutaj szczególnie rzeszowską, był Franciszek Frączek, który niedawno odszedł.
Krajobraz, pejzaż czy landszaft nawet to nie tylko malarstwo, ale również słowem malowane obrazy, bo rzadko który poeta nie używa krajobrazu jako motywu, a już prawdziwi mistrzowie od malowania krajobrazu, jak Mickiewicz czy Wincenty Pol, zostawili naprawdę świetne ślady. Chociażby w pieśni o ziemi naszej Wincentego Pola brzmią krajobrazy poszczególnych ziem Rzeczpospolitej, które Pol opisywał i do naszego Beskidu odnoszące się bardzo ładne słowa. Tamto szumią górskie wody, wierzchem ćmią się jaworzyny i woń ronią połoniny i jelenie wieją chłody, a Beskidem płyną chmury w czarne lasy, w sine góry. Tak maluje Wincenty Pol krajobraz dzisiejszego Podkarpacia.
Bogactwo przyrodnicze i atrakcyjność turystyczna województwa podkarpackiego to w dużej mierze zasługa niezwykłych krajobrazów. Turyści przybywają tu przede wszystkim po to, żeby zobaczyć pejzaże nieskażone cywilizacją. A na tym terenie zachowało się więcej niż gdzie indziej krajobrazów przyrodniczych o charakterze naturalnym. Pasma górskie, bezkresne lasy i malownicze doliny rzek tworzą obraz, który sprawia wrażenie dzikiej krainy.
Każdy z nas podświadomie zdaje sobie sprawę ze znaczenia krajobrazu dla naszego życia, dla naszego samopoczucia. Natomiast sama ochrona krajobrazu jest czymś, co jeszcze nie przyjęło się, nie zakorzeniło w naszej świadomości. Każdy człowiek, który ma na myśli ochronę przyrody, kojarzy ją bardziej z ochroną w postaci rezerwatów przyrody, w postaci chociażby obszarów Natura 2000 czy ochrony gatunkowej. Natomiast sam krajobraz jako tak naprawdę zbiór tych wszystkich elementów chronionych wydaje się jeszcze nie ma takiego znaczenia w naszym postrzeganiu potrzeby ochrony.
Dzisiejszy krajobraz przyrodniczy województwa podkarpackiego związany jest z działalnością człowieka. Nawet w Bieszczadach zachowało się niewiele krajobrazów pierwotnych. Te, które podziwiamy dzisiaj, to efekt zaprzestania intensywnej gospodarki kilkadziesiąt lat temu.
Nawet na bardzo lesistym Podkarpaciu trudno jest o krajobrazy naturalne, bo nawet jeśli znajdujemy się w otoczeniu, gdzie same lasy wkoło, to trzeba pamiętać, że zazwyczaj są to tereny, gdzie żyli kiedyś ludzie. Te ślady działalności ludzkiej widać. Nawet na dzikich, wydawałoby się dzisiaj, połoninach widzimy ślady ludzkiej działalności w postaci chociażby szczawiu alpejskiego, czy chociażby faktu, że połoniny kiedyś obniżone miały swoje granice. Dzisiaj zarastają jarzębiną. To też taki efekt powrotu natury tam, gdzie kiedyś ludzie pracowali, żyli, kosili siano.
Pejzaż regionu to nie tylko ciągnące się kilometrami puszcze. W tej części Polski przez wieki ukształtowały się charakterystyczne krajobrazy rolnicze, wiejskie ze słynną mozaiką pól ułożonych w charakterystyczne pasy i szachownice. Rolnicy stworzyli krajobraz otwarty z bogactwem przyrodniczym, nieraz przewyższającym lasy. Dzisiaj takich obszarów i takich widoków jest już niestety coraz mniej.
Najciekawszymi krajobrazami otwartymi są krajobrazy biokulturowe albo inaczej krajobrazy kulturowo-naturalne, czyli takie, które były przetwarzane, przekształcane przez ekstensywne formy rolnictwa. I to, co mamy tutaj, co mam za plecami, to jest fragment takiego krajobrazu dosyć typowego dla Podkarpacia, który te tereny otwarte zawdzięczamy działalności człowieka.
Krajobraz rolniczy to niezwykle istotny element naszego dziedzictwa kulturowego, element naszej tożsamości narodowej.
Jest to niejako przestrzeń, w której możemy spotykać się, rozważać dzieje naszych przodków, którzy ten krajobraz uprawiali, którzy z niego korzystali w przeróżny sposób i którym ten krajobraz zawdzięczamy, bo gdyby nie oni, no to otaczałby nas gęsty las.
Pozostałościami dawnego krajobrazu wiejskiego, ściśle związanymi z historią, są między innymi wkomponowane w przyrodę świątynie, dwory i pałace, a także otaczające je parki i zespoły drzew.
Te dwory, pałace, ogrody to jest nasza tożsamość historyczna, to jest i połączenie z poprzednimi pokoleniami, ale jak był dwór i pałac, to była też wieś, osada, która też wpływała na pejzaż. Obok osady były uprawiane pola, były lasy i to wszystko jeszcze jest widoczne w naszym pejzażu, warte zachowania i to jest nasza jakby spuścizna historyczna. Oprócz tego są jeszcze miasta w tych dawnych granicach, obecnie zmieniające się, gdzie już nie widzimy, zaciera się przedmieście i miasto, ale te dwory i parki nawet istniejące, tak jak w Rzeszowie, one są takim łącznikiem z historią.
Ukształtowane przez wieki krajobrazy w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat zostały niestety w dużym stopniu zdegradowane. W czasach PRL-u kolektywizacja rolnictwa doprowadziła do zmian w krajobrazie i zaburzenia jego harmonii obiektami, które mogą straszyć jeszcze przez wiele lat. Niestety, po zmianach ustrojowych pojawiły się nowe problemy.
Najtrudniejszy okres rozpoczął się wraz z tak zwaną transformacją gospodarczą w Polsce od lat 90., kiedy to rolnictwo tradycyjne, bazujące na małym, średnim gospodarstwie rodzinnym, zostało skonfrontowane z bogato subsydiowanym przemysłowym rolnictwem, agrobiznesem z zachodu. I to spowodowało odchodzenie ludzi ze wsi, porzucanie ziemi i uruchomiło procesy sukcesji naturalnej, zarastania krajobrazów.
Odchodzenie ludzi ze wsi spowodowało, że miejsca po dawnych polach i gospodarstwach zaczęły zajmować domy, wille i szeregówki, których mieszkańcy nie wykonują żadnych czynności związanych z uprawą roli czy hodowlą. Za to niemal każdy chce postawić swój dom w miejscu najbardziej widokowym, czy też w pobliżu lasu. Z tego powodu w ostatnich latach znacznie zwiększył się problem rozproszonej zabudowy, która powoduje zanikanie tradycyjnych krajobrazów kulturowych.
Każdy z nas ma takie poczucie, żeby otaczać, obcować z pięknem. Stąd też realizując nasze marzenia, szukając miejsca do życia, szukamy terenów pięknych, właśnie pięknych krajobrazowo. Rodzi to jednak problem, ponieważ kierując się naszą potrzebą, nie zawsze dostrzegamy potrzebę innych. Lokalizując nasz budynek w oderwaniu od zabudowy, ten krajobraz niestety psujemy.
Każdy buduje to, co chce, gdzie chce i w jakiej odległości od innej zabudowy, od drogi, bo to też u nas akurat przyjęło się budować w sposób dosyć nieuporządkowany. Ta rozproszona, rozpełzająca się wokół naszych wsi zabudowa powoduje to, że mamy najdroższą w Europie infrastrukturę kanalizacyjną czy wodociągową. Również i gospodarka odpadami jest droga tym samym, bo trzeba wszędzie dojechać, przywieźć te odpady. To jest nie tylko, jak widać, dyskomfort dla naszej psychiki, ale również i dyskomfort dla naszej kieszeni.
Zmiany, jakie zachodzą w krajobrazie, są procesem powolnym. Na co dzień nie zwracamy na nie uwagi. Kiedy je zauważymy, okazuje się, że jest już za późno.
Z każdym nowym domem, z każdym porzuconym polem ten krajobraz się zmienia. I mało kto zwróci uwagę na stare zdjęcia rodzinne sprzed 50 lat być może, czy na stare zdjęcia lotnicze tych samych krajobrazów sprzed powiedzmy 50-80 lat. I wtedy przecieramy oczy i patrzymy, jak bardzo to się wszystko zmieniło.
Pewien nieład architektoniczny, który obserwujemy, który związany jest z rozpraszaniem zabudowy, wynika z faktu, że brak jest mechanizmów, brak jest instrumentów, które by w sposób ogólny regulowały te kwestie. Mam na myśli tutaj miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego. Większość tego typu inwestycji realizowane jest w oparciu o decyzję o warunkach zabudowy.
Na pewno ważnym działaniem jest, aby doprowadzić do tego, aby przede wszystkim zaczęły obowiązywać plany zagospodarowania przestrzennego na dużych obszarach, co najmniej gmin, Aby w ogóle wyeliminować decyzje o warunkach zabudowy i zagospodarowania terenu, bo one tylko zaśmiecają nam ten krajobraz.
Warto też zwrócić uwagę na problemy, które jesteśmy w stanie pokonać bez wprowadzania zmian systemowych. Chodzi między innymi o eliminowanie czynników, które deformują i szpecą krajobraz, np. słupów i sieci energetycznych, reklam czy też ogrodzeń. Ważnym elementem walki o przyjazny krajobraz jest rezygnacja z wprowadzania do naszych ogrodów obcych gatunków o małej wartości przyrodniczej.
Ja z przykrością patrzę na to, jak bardzo rozpanoszyły się w naszych ogrodach i w naszym otoczeniu w ogóle tuje, żywotniki generalnie, czy chociażby sumaki octowce, które są krzewem ekspansywnym bardzo, obcym nam i można powiedzieć bezwartościowym ekologicznie, dlatego że rzadko obserwuje się gniazdowanie ptaków chociażby w krzewach tui, czy też trzeba brać pod uwagę, że te żywotniki nie wykształcają chociażby kwiatów, owoców takich, które byłyby pożyteczne, czy dla nas, czy dla ptaków. A zwróćmy uwagę, jak ładnie kwitną i owocują polskie głogi, kaliny, jarzębiny, czy trzmieliny chociażby, jak trzmielą się na jesień. To sprawia, że ten rodzimy nasz krajobraz ubożeje właśnie przez te mury budowane z żywotników wokół naszych posesji. Ubożeją też nasz świat ptaków chociażby. I warto zwrócić uwagę na ten właśnie fakt, że w tujach częściej spotkamy gryzące nas komary niż śpiewające ptactwo.
Jeżeli byśmy mówili o ludziach, co każdy z nas może zrobić, to przede wszystkim zagospodarowanie wokół swojej własności. To ma decydujące znaczenie. No nie silmy się na oryginalność, nie budujmy wśród zabudowy nowoczesnej zamku. Jeżeli planujemy dom już do budowy, no to go wkomponujmy w tą całość. Jeżeli projektujemy zieleń wokół tego domu, to też ją dostosujmy do warunków zewnętrznych, a nie tylko do naszego widzimisię. To jest działanie, które każdy z nas może zrobić.
Aby cieszyć się niepowtarzalnymi pejzażami naszego regionu i kraju, musimy wszyscy zdać sobie sprawę, jak ważna jest ochrona krajobrazu. Konieczne są uregulowania prawne, które będą zapobiegać jego dewastacji, jak też świadomość poszczególnych mieszkańców. Zanikanie tradycyjnych krajobrazów następuje powoli, ale ich odtworzenie może być procesem jeszcze dłuższym, a w wielu przypadkach niemożliwym.